Laboratorium Rzeźby powraca w 2024 roku w formule Biennale. Już 1 lipca zaprosimy Was do dwóch lokalizacji w Warszawie, w Centrum Praskim Koneser i Galerii Młociny, na spotkanie z rzeźbą tworzoną przez kilkudziesięciu twórców. Od Adamskiego Wawrzyńca po Konrada Ziółkowskiego, przez mistrzów takich jak Siudmak czy Michał Jackowski, po rzeźbiarzy wschodzących. W tym roku kurator Dominik Zieliński określił temat Labo jako organiczna inteligencja, który nawiązuje do zmian cywilizacyjnych i fenomenu sztucznej inteligencji. Jak twórczość, która wypływa z najbardziej organicznych form plastycznych, naturalnych materiałów, odnajduje się w kontekście radykalnych przemian technologicznych? Jak rzeźba tłumaczy turbonowoczesność? Na te pytania odpowie największy komercyjny przegląd rzeźby Labo 24.
Serdecznie zapraszamy do ToTuartu w Praskim Centrum Koneser.